W tym biznesie trzeba mieć łeb na karku. Nie chodzi tylko o pyszną karkówkę, która ląduje w bułce na parze autorskiej receptury. Chodzi o podejście do biznesu, klienta i do życia. Bo żeby serwować jedzenie z food trucków, trzeba do tego podchodzić z pasją.
Jest to dobry biznes, jeśli się ten biznes lubi. Wydaje mi się, że to jest z każdym takim biznesem, który się samemu zakłada. Trzeba to lubić, trzeba lubić to, co się robi, bo wtedy przychodzi jakaś radość z tego życia, które akurat e, przekształcamy w pracę. E, Da się z tego wyżyć, tak jak mam mnóstwo pytań, płacimy za to rachunki. Także na pewno da się, da się z tym e, związać swoje życie. Jeśli ma ktoś naprawdę ogarniętą głowę, jeśli mogę to tak określić, e, ciężka praca naprawdę może zrobić dużo.
Specjałów od dżentelmenów serwujących wieprzową karkówę można spróbować przy Sikorskiego, ale będzie to również jeden z kilku food trucków, które pojawią się na drugiej odsłonie Food Truck Fest. W ubiegłym roku to wydarzenie skradło podniebienia nie tylko zielonogórzan, bo na pyszne burgery i inne potrawy serwowane z ciężarówek przyjechały tłumy smakoszy spoza miasta. Tegoroczny Food Truck Fest odbędzie się na Placu Bohaterów już w najbliższy weekend. W Zielonej Górze pojawi się dwadzieścia ciężarówek z różnych stron Polski serwujących specjały z różnych zakątków świata. Kto ma ochotę na przykład na kuchnię meksykańską, powinien w weekend wybrać się na Food Truck Fest.
Będzie na przykład meksykańskie jedzenie, którego nie było, będzie mniej burgerów, będzie wóz, który serwuje fit żarcie, będzie, będą naleśniki, więc będą rzeczy, których fizycznie nie było rok temu.
Tegoroczne wydarzenie będzie wzbogacone o kilka tematycznych stref. Rodzice będą mogli w spokoju zjeść burgery, a pociechy w tym czasie będą bawić się w strefie dla najmłodszych. Przygotowano też zupełną nowość, czyli strefę nowej pracy. Każdy, kto szuka pracy lub myśli o zmianie zatrudnienia, powinien odwiedzić to miejsce. Tam przy ciekawym posiłku będzie można porozmawiać o zawodowej przyszłości z szefami dużych firm działających w nowosolskiej strefie.
Chcą wyjść, spotkać się z ludźmi, porozmawiać, zjeść burgera, wypić kolę, wypić kawę. Ma być fajnie, ale ma być również poważnie, ponieważ mówimy o poważnych sprawach, o zatrudnieniu, o dojeździe do pracy, tak? Ja sam jestem mieszkańcem Zielonej Góry, ale pracuję w Nowej Soli, więc ja widzę te, te tabuny ludzi, którzy z Nowej Soli do Zielonej Góry do pracy dojeżdżają, ale również widzę ruch w drugą stronę, czyli Zielonogórzan, którzy dojeżdżają do pracy w Nowej Soli.
Spada na nas, sprzedaż spada na nas.
Food Truck Fest zaplanowano na sobotę i niedzielę trzeciego i czwartego czerwca.
Wszystko jest ręcznie robione, wierzę, żeby jakość była jak najwyższa.
Pyszności będą serwowane od dwunastej.
Takiej gorszej dzielnicy można powiedzieć, bo wszyscy nam mówią, że niestety ona jest e, tak jakby.